Czego się spodziewasz? Dzień dobry. Jesteśmy na siódmej eliminacji Mistrzostw Polski w Żaganiu. Dla nas świeży rajd. Pilot niestety nie może wystąpić tu z nami wspólnie. Okazało się, że zgodnie z poprzednim rajdem mamy szansę na jakieś punkty na końcówkę sezonu, więc analizujemy. Matematyka się włączyła. Albo jedziemy delikatnie, dojeżdżamy i zgarniamy trzecie, albo jedziemy ostro i mamy szansę na drugie. Ale to ostro to się może skończyć utratą i drugiego, i trzeciego. Więc nie jest łatwo podjąć decyzję, ale raczej emocje tu wezmą górę, tak przypuszczam. No i co więcej, samochód się ostatnio spisał genialnie, no niestety awarie były z naszej winy, bo musieliśmy nadganiać i przegrzaliśmy pasek, urwał się wał łączący dyfer i, i główny wał, ale to była jakby to, to, to było poza nami, a później się przegrzał pasek. No i tyle. Co byś tam chciał wiedzieć?
I'm on my time, living my life. There's no sideline now, you forget about it. Elevate, I'm hitting my stride. Underrated, I'm showing everybody. We're never gonna let it go. Push it on, it's under control. I bring the light, we make it go. We make it glow, oh, we make it glow. That's when I need it more. We both know it ain't getting old. Now what I'm looking for might just be supernatural, far past the rational. I need more. Fear of missing out, taking over. It's not enough, oh no. Addicted to the impractical, break through the static and go. Yeah, break through the static and go. Break through the static and go. And go. That's when I need it more. We both know it ain't getting old. Now what I'm looking for might just be supernatural, far past the rational. I Fear of missing out taking over. It's not enough, oh no. Addicted to the impractical, break through the static and go.
Jak przebiegł u Ciebie?
Uh, sezon. Sezon to ciężka sprawa do opowiedzenia, bo to się dużo działo i zmieniliśmy klasę. Bo my po pierwszych dwóch etapach, po dwóch pierwszych startach w T cztery zmieniliśmy klasę. Także w tej U T V robiliśmy tylko pięć startów. No i goniliśmy od samego początku. Ciężko było coś zapunktować, ale, ale pocisnęliśmy co mogliśmy. No dzisiaj jest przygody, no i jakaś takie zgubienie paskudne, ale takie paskudne, bo długo to trwało. Pasek nam strzelił, no to się zdarza, ale to wina jednego hamowania, które wy-, spowodowało, że no bo wjechałbym w drugą załogę. Dawałem sygnał, niestety nie puścili na, na asfalcie, shamowaliśmy i, i pasek strzelił. A, znaczy nie w tym miejscu, ale to jest pewne, że to jakby, no nie chcę tu prorokować, ale co, no generalnie pojechaliśmy to co teraz, jakiś tam waypoint nietrafiony, podsumowanie sezonu, dobrze, że tu jesteśmy, ukończone, nie wiemy co jest w klasyfikacji, nie wiemy. Ciężko powiedzieć, bo to nie wiemy kto dojechał, kto nie. Wszyscy pruli dzisiaj już tak na otwartych y, głowach, bo Mirek też mógł sobie pozwolić już jechać, także mistrz aktualny dwa tysiące dwudziesty piąty pocisnął sobie, bo już wiedział, że nie musi walczyć o... No więc faj, ogólnie fajny sezon, no. Nie jest niedosyt, no bo mogliśmy gdzieś tam więcej w tej grupie nazbierać, jakbyśmy startowali od początku. No, to tyle, dziękuję.
Dziękuję.
No.